Cześć! W jednym z ostatnich filmów na temat naszego kursu Przeżyj swój dzień po swojemu mówiłem o egoizmie. Dzisiaj opowiem o równie ciekawej rzeczy, a mianowicie o alkoholizmie. Te wszystkie rzeczy wbrew pozorom z naszym kursem łączą się całkiem nieźle. Dlaczego? Już mówię, o co chodzi z tym alkoholizmem. Zapewne kojarzysz alkoholika, który oczywiście się leczy, czyli nie jest czynnym alkoholikiem, ale jest w trakcie leczenia. Taki człowiek w domu nie powinien mieć żadnej możliwości znalezienia ani kropelki alkoholu, żeby nie miał w ogóle możliwości spełnienia swojej zachcianki na e, przyjęcia tego alkoholu doustnie. Co w związku z tym robimy? Wywalamy cały alkohol, jaki znajduje w domu. Po co? No po to, żeby środowisko nie przeszkadzało w jego procesie leczenia, ale mu w tym procesie pomagało. Dokładnie w ten sam sposób myślimy w ramach przygotowań do naszego kursu Przeżyj swój dzień po swojemu. Stwierdziliśmy, że jednym z kluczowych elementów Twojego udanego planu dnia jest to, aby stworzyć środowisko, które Cię otacza w taki sposób, żeby nie przeszkadzało Ci w realizacji Twojego planu, ale wręcz w nim pomagało. I tu opowiem o trikach i procedurach, które pomagają w tym, żeby takie środowisko pod siebie ukształtować. Jeśli więc zainteresował Cię ten temat, zapraszam na w w w kropka dzień po swojemu kropka p l, gdzie do piątego listopada w ramach przedsprzedaży możesz nabyć ten kurs w całkiem niezłej cenie. Do zobaczenia piątego listopada na pierwszej lekcji kursu. Pa!